Piękna sobota, stadion w Łęcznej, przy mikrofonie Bartłomiej Lewtak i z tego miejsca po raz ostatni w tym sezonie zapraszam na domowe starcie Górnika Łęczna. Rywalem Górniczek Rekord Bielsko-Biała, drużyna plasująca się na dziewiątym miejscu w ligowej tabeli. Rekord w ostatnich tygodniach nie punktuje regularnie, tracąc sporo bramek, w ostatnich pięciu meczach zdobywając tylko dwa punkty. Będą chciały wykorzystać to z pewnością Górniczki, które w ostatnim czasie sprawiają wrażenie drużyny, która wychodzi powoli z kryzysu. Ciężko upatrywać jednostronnego faworyta tego starcia. Miejmy nadzieję, że jak przystoi na realia Ekstraligi, zapamiętamy ten mecz na bardzo długo. I właśnie e, rozpoczęliśmy tanką z drużyny, że podejdźmy wyżej. Dobrze, teraz zabrała się z piłką Dereń, stworzyła tym samym dużo miejsca swojej drużynie. Rapacka, no już jest w obrębie pola karnego. Rapacka próbowała tę piłkę strącić Piętakiewicz, jeszcze Skupień, tam się dużo dzieje, Hałatek obija poprzeczkę, jeszcze strzał głową, ostatecznie wybiły piłkę E, przyjezdne. Kotłowało się pod bramką strzeżoną przez Izabelę Sas. Po koronce teraz e, Górniczki Skupień, dośrodkowanie, ale ta piłka bardzo długo leci, chociaż zdołała jeszcze ją zebrać Piętakiewicz. Kęcka ma szansę odgryźć się tym atakiem. Drużyna Rekordu, bardzo dobre e, podanie teraz właśnie do Gutowskiej, do prawej strony. Gutowska jeszcze w kierunku Długokęckiej zamykała całą akcję. Smaza, e, teraz dłuższe wznowienie. Będzie się ścigać jeszcze Piętakiewicz z jedną z rywalek. Prosty błąd zawodniczek Rekordu. Piętakiewicz w kierunku Rapackiej. Rapacka miała piłkę na nodze na szóstym metrze. Zanowską zaspały trochę zawodniczki Rekordu. Trzeba dodać, że bronią o jedną mniej niż jeszcze przed chwilą. Fabowa dostała piłkę jak na tacy od Piętakiewicz. Jeszcze zamyka wszystko Katia Skupień. Dośrodkowanie na dalszy słupek. Fabowa w powietrzu. Zbiera Ratajczyk. Ile tam było w tym wszystkim zamieszania i szczęścia. I posiadanie e, piłki sześćdziesiąt cztery do trzydziestu sześciu oczywiście na korzyść Górnika. E, w prosty sposób do policzenia nam to, że tutaj jeszcze G K S mistrzostwa świętować nie może. No mamy spalonego, że przez większość czasu e, to Rekord pod własnym polem karnym e, broni dostępu do swojej bramki. Katia Skupień. Czasu gry, ale oczywiście przez chwilę znowu mieliśmy e, przerwę związaną z kontuzją. Tu jest rzut karny. E, wydaje mi się, że była podcięta w tej akcji Katia Skupień. Zdaniem czwarta minuta już tego doliczonego czasu gry kończy się. E, Kazanowska. Mamy wybicie piłki i słyszymy ostatni gwizdek. Kazanowska, próba dośrodkowania, ale chyba to zagranie przeciągnięte. Jeszcze próbowała do tej piłki doskoczyć Piętakiewicz. Ratajczyk, dośrodkowanie. Piłka na dalszym słupku. Zamyka wszystko Katia Skupień.
W którym dzisiaj Rekord gra to spotkanie. Wygląda to naprawdę bardzo dobrze, chociaż teraz nikt nie zdołał przeciąć tej piłki, ale i nie było żadnej zawodniczki e, Górnika, która mogłaby tę piłkę do bramki skierować. E, Skupień. Więc już e, nie wiem, ile tych stałych fragmentów gry miał e, Górnik do tego, aby strzelić bramkę, ale i po raz kolejny brakuje tej konsekwencji. E, wejścia w to pole karne z większą pewnością, takiej zadziorności. Poczęcie Długokęcka. Zagranie do Gąsiorek, ta wpada w pole karne, niebezpieczeństwo pod polem karnym Sandry Urbańczyk. Boisko opuściła z numerem dziewiątym Daria Długokęcka, także właśnie ona została zmieniona przez Esther Sunday.
W sześćdziesiątej piątej minucie w drużynie Rekordu nastąpiła zmiana. Boisko opuściła Daria Długokęcka, grająca z numerem dziewięć, w jej miejsce weszła
Jest to już druga zmiana przeprowadzona przez sztab szkoleniowy Rekordu. Trener Błaziak na razie cały czas w tym samym garniturze. Gutowska. Zagranie w pole karne, fantastyczne uderzenie Roksany Gulec.
Antona Meissner Sander.
Wpakowała piłkę pod poprzeczkę. Wydawało się, że mogła Sandra Urbańczyk lepiej interweniować, ale po tej akcji z sześćdziesiątej szóstej minuty Rekord prowadzi w Łęcznej z Górnikiem jeden do zera. Musi reagować trener Błaziak, musi zareagować cała drużyna Górnika.
Centy.
Rekordowi Bielsko-Biała nikt nie odbierze, ale wpadła w pole karne Katia Skupień. Zagranie na dalszy słupek. Czemu tam brakowało e, napastniczki? Bardzo dobrze Ostrowska do Skupień, do prawej strony Skupień, dośrodkowanie w kierunku Rapackiej, ale źle obliczyła trajektorię lotu tej piłki Rapacka, bo minęła piłka e, i Rapacką, i jedną e, z defensorek Rekordu. Teraz zagranie w kierunku Ostrowskiej. E, Ostrowska przewróciła się właśnie w polu karnym. E, Katia Skupień wpada w pole karne. Skupień! I po raz kolejny nikt nie jest w stanie przeciąć e, tego podania. Zagranie przed pole karne do Sikory. W polu karnym jeszcze Skrzypczak, uderzenie. Fantastycznie interweniuje Izabela Sas. Kazanowska jeszcze raz dośrodkowanie, bardzo dobre teraz dośrodkowanie. Iczak spojrzała, do kogo można e, dograć tą piłkę jeszcze. E, próba uderzenia. E, po tych zmianach gra trochę ruszyła. Rapacka, wstrzelenie piłki w pole karne. Nawet chyba było to e, uderzenie z problemami e, właśnie Sas, ale po raz kolejny wychodzi górą bramkarka. Skupień. Skupień dobrze zamarkowała teraz to dośrodkowanie Skupień. Jeszcze główka. Piłka w rękach Izabeli Sas. To właśnie Rekord. Wygra to spotkanie i wydaje się zapewni sobie utrzymanie w rozgrywkach Ekstraligi Kobiet. I tak jest, proszę Państwa. Pani sędzia Magdalena Syta kończy dzisiejsze spotkanie dwudziestej pierwszej kolejki Orlen Ekstraligi Kobiet.
Mecz dwudziestej pierwszej kolejki o mistrzostwo Orlen Ekstraligi Kobiet sezonu dwa tysiące dwudziestego.
E, Górniczki przegrywają z drużyną Rekordu Bielsko-Biała jeden do zera po bramce z sześćdziesiątej szóstej minuty Roksany Gulec.
Jeżeli chodzi o założenia defensywne, na pewno tutaj stanęliśmy na wysokości zadania. Spodziewaliśmy się tego, że drużyna z Łęcznej będzie mm, stwarzała duże zagrożenie po dośrodkowaniach, po stałych fragmentach gry i tak też faktycznie było.
No cóż, brawa dla drużyny za dzisiejszą postawę. To, co nam nie udało się zrealizować w zeszłym tygodniu, udało w tym. Bardzo się cieszymy z tego powodu, że przedłużamy swoją jakby drogę gry w, na poziomie Ekstraligi. No i jako Beniaminek potwierdziliśmy, że w kolejnym sezonie będziemy zbierać cenne doświadczenie na, na poziomie Ekstraklasy.
Rekord w dzisiejszym spotkaniu sprawiał wrażenie drużyny bardzo dobrze poukładanej w defensywie. Wydaje mi się, że to był klucz do sukcesu i ten kontratak, który zakończył się bramką, jak najbardziej to pokazał, że dobra gra w defensywie przyniosła dzisiaj tutaj w Łęcznej trzy punkty.
Zgodzę się, zgodzę się z tą opinią, że gra w defensywie była na dobrym wykonaniu. Myślę, że kilka uwag na pewno do naszych zachowań przy stałych fragmentach gry. Natomiast finalnie udało nam się uniknąć straty bramki, co jest na pewno dużym wyczynem i finalnie pozwoliło nam już, myślę, definitywnie pozostać w szeregach drużyn ekstraligowych.
Słowo klucz ostatnich naszych meczów to jest skuteczność i, i z każdym, z każdą minutą, która uciekała nam bez bramki, narastała u dziewczyn w zespole całym i u nas na ławce i na boisku frustracja i, i no, trzeba tak to podsumować, no ta skuteczność, bo gdybyśmy dzisiaj z pierwszych trzech, czterech sytuacji strzelili dwie bramki, to byśmy kontrolowali ten mecz w całości, tak jak to było w pierwszej czy w drugiej połowie, bo przeciwnik nie stworzył wielu sytuacji, ale stworzył tą, gdzie oddał strzał na bramkę i jest zero jeden. My czy po dośrodkowaniach, czy, czy z akcji kombinacyjnych próbowaliśmy, no i gdzieś brakuje tej skuteczności. Ciężko pracujemy i, i dużo poświęcamy w tym elemencie, żeby ta skuteczność, żeby ta swoboda w tym polu karnym była, ale no co mogę powiedzieć, no cierpimy, bo, bo mamy mecz, w którym dominujemy, mamy mecz, w którym mamy niby wszystko pod kontrolą, ale przegrywamy i, i teraz z głowami w dół w szatni nie wiemy, co się dzieje, bo, bo, bo były dobre fragmenty, ale no takie mecze, to co powiedziałem, takie mecze musimy wygrywać, szybciej zamykać i od początku gdzieś o tą skuteczność, bo z każdą niewykorzystaną sytuacją gdzieś ta narastała frustracja i, i tak jak dzisiaj, no nie może się to zdarzyć, że w Łęcznej nie strzelamy bramki po tylu sytuacjach, bo jak tutaj patrzyłem na notatki, no to tych sytuacji było multum, a, a jesteśmy bez bramki.